Temat dla reportera.
Proszę pana, ja bym chciała kwiaty i motyle dla wszystkich strażaków, którzy 3 dni walczą z naszą powodzią w Gryżynie.
A, pani z Gryżyny, jak tam sytuacja u was wygląda obecnie?
No ciężko.
Podchodzi pod domy już?
No dużo weszło, ale no jeszcze walczą. No miejmy nadzieję, że będzie wszystko okej.
No miejmy nadzieję, że zacznie wreszcie trochę schnąć, wiać, suszyć. Dobra, pozdrawiamy strażaków, którzy rzeczywiście bardzo ciężko pracują.
Dziękuję serdecznie, wszystkiego dobrego.
Dziękuję, pozdrawiam.
Słucham codziennie waszej audycji i dziękuję wam za to, że jesteście.
Słuchacie wiadomości Radia Elka.
Strażacy umacniają zaporę czołową przy Jeziorze Wonieskim. Powodem jest wysoki stan wody w kościańskim kanale Obry. Przygotowano tysiące worków z piaskiem.
Na odcinku około 200 metrów jest wzmacniany ten wał. W sumie w dniu wczorajszym około 20 tysięcy worków z piaskiem zostało tutaj ułożonych. W dniu dzisiejszym kolejne 10 tysięcy blisko worków już zostało zworkowanych piaskiem. Trwa ich układanie w tym właśnie miejscu.
Ale niech pan nam wytłumaczy, dlaczego ta wasza praca jest tutaj, tu w tym miejscu tak ważna.
Ta praca w tym miejscu właśnie jest ważna, bo w opinii inspektorów nadzoru z Wód Polskich to miejsce było potencjalnym miejscem, gdzie mogło dojść do przerwania tej zapory. Poziom wody w zbiorniku Wonieść jest niespotykany od jego początków istnienia, czyli od lat 80. tak naprawdę. Tak wysokiego poziomu jeszcze w tym zbiorniku nie było. Stąd też decyzja, bo pod naporem tej wody wał zaczął przesiąkać od spodu i istniało realne zagrożenie przerwania tego wału. Stąd decyzja o potrzebie wzmocnienia go.
Gdyby ten wał się przerwał, to ta droga też byłaby stracona, tak? Dla mieszkańców, którzy tutaj z niej korzystają.
Dokładnie tak, doszłoby najprawdopodobniej do uszkodzenia tej drogi. Woda, która by wylewała się w niekontrolowany sposób ze zbiornika Wonieść, zagrażałaby realnie okolicznym miejscowościom, na przykład Gryżyna, Nielęgowo, nawet dotarłaby pewnie ta fala do Kościana.
Z młodszym kapitanem Dawidem Krysiem, rzecznikiem Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kościanie, rozmawiał Arek Wojciechowski. Na miejsce, gdzie pracują strażacy, czyli w okolice Gryżyny, przyjechała właśnie wojewoda Agata Sobczyk.
Obecność nie ma zaalarmować, że jest bardzo źle, bo jest temat oczywiście pod kontrolą i tak jak tutaj zostało powiedziane, i samorządowcy, i PSP, i OSP pomagają. Z naszego magazynu w Borkach zostały też udostępnione worki, geowłóknina i folie przeciwpowodziowe, dlatego jest tutaj partycypacja wielu bytów, żeby tą sytuację zabezpieczyć. Ona nie jest aż tak bardzo niebezpieczna, więc trochę też uspokajam. Są na miejscu osoby, które tutaj w ciągłym trybie monitują. My też tutaj za pośrednictwem pana dyrektora Wydziału Bezpieczeństwa Zarządzania Kryzysowego w naszym województwie. Jesteśmy poinformowani na temat bieżący tej sytuacji. RZGW również tutaj będzie działało nad umocowaniem tego wału i wiemy o tym, że ta sytuacja musi być opanowana, ponieważ wał musi być silny tak naprawdę gdzieś do okolic kwietnia. Stąd to nasze zaangażowanie, może niekiedy nad wyrost, ale jednak sytuacje dotyczące bezpieczeństwa, przede wszystkim tutaj okolic są dla nas priorytetowe w tej chwili. Dziękuję serdecznie.
Mówiła pani wojewoda o workach, o piasku.
Tak.
Czy pójdzie za tym też jakieś wsparcie finansowe dla samorządów?
To już właściwie jest to wsparcie, bo to było przeznaczenie 160 tysięcy złotych właśnie w tych środkach, które są potrzebne właśnie w utrzymaniu tego wału. I to właśnie oprócz worków, oprócz folii przeciwpowodziowych, geowłókniny, jest to wsparcie tutaj najbardziej potrzebne, no, czyli właśnie w materiale.
Mhm. Są jeszcze jakieś miejsca zagrożone w województwie?
Są miejsca zagrożone w województwie, też dostajemy takie sygnały. Jest to na razie na poziomie stanu ostrzegawczego, a nie alarmowego, więc tutaj też pragnę uspokoić, że ta sytuacja jest monitorowana. Mamy też podnoszącą się wodę w naszej rzece w Warcie. Sytuacja gdzieś w Wolsztynie się pojawiająca, więc jesteśmy na bieżąco z tymi informacjami, ale nie jest to sytuacja, która tutaj wzmagałaby dużą panikę po naszej stronie. Absolutnie po prostu jest to temat, który obserwujemy i podejmujemy działania w odpowiednich miejscach.
Radio Elka, lokalne radio.